Pieskie życie nie zawsze jest takie piękne, jak mogłoby się wydawać. Najlepiej świadczą o tym bohaterowie dzisiejszego odcinka, czyli psy, które z różnych powodów nie były w stanie przedłużyć swojego gatunku. Od psów podobnych do świń, przez psy modliszki, aż po zabawki salonowe. Zapraszam Was na listę 10 najciekawszych ras psów, które już nie istnieją. A jako ciekawostkę dodam, że wiele wskazuje na to, że kolejne psy na wymarciu będą stanowić mopsy oraz buldogi francuskie, których hodowla została niedawno zakazana w Wielkiej Brytanii. Numer 10. Chociaż Nowa Zelandia wydaje się tak odległa, że można by pomyśleć, że psy szczekają tam tyłkiem, to nie zawsze tak było. To znaczy wyspa zawsze leżała daleko od nas, ale na przykład taki pies Kuri, znany również jako pies polinezyjski, który żył tam od około XIII do początków XX wieku, potrafił tylko wyć. Pies też uważany był za przysmak przez wielu ludzi, w tym podróżnika Jamesa Cooka, który stwierdził, że smakuje prawie tak dobrze jak baranina. Niestety kuri nie były w stanie krzyżować się z zyskującymi na popularności psami z Europy, przez co całkowicie wymarły, czy raczej zostały zjedzone. Numer 9. Jeśli nazywanie policjantów psami miałoby jakiekolwiek uzasadnienie, to z pewnością byłyby nim wymarłe już talboty. Te średniowieczne przodki biglów i ogarów tropiły zbiegłych więźniów lub łapały tych przyszłych, zapobiegając na przykład kradzieżom. Korzystano z nich także w średniowiecznych walkach psów odbywających się w Wielkiej Brytanii. Zagadkę natomiast stanowi powód wyginięcia psa i to, czy zamożne angielskie rodziny przyjmowały nazwisko po nim, czy to on przyjął je po nich. Numer 8. Chiński piesek Hapa był blisko spokrewniony z dzisiejszymi mopsami i pekińczykami. Wyglądał, jakby był ich krzyżówką, jednak nie do końca wiadomo, który z tych trzech wymienionych był kogo przodkiem. Happa był arystokratycznym chińskim pieskiem, jednak ostatecznie przegrał walkę o przetrwanie. Nieproporcjonalny rozstaw tylnych i przednich kończyn nie mógł zresztą przemawiać na jego korzyść. Mam również teorię, że to właśnie nim inspirowali się twórcy Gwiezdnych Wojen przy tworzeniu postaci o nazwie Jabba. Tylko spójrzcie na podobieństwo ich twarzy, nazwy zresztą też. Numer 7. Dzisiaj tak często powtarza się, że pies to nie zabawka, ale jeszcze 100 lat temu istniał spaniel, który zabawkę to miał w nazwie. Toy Trawler Spaniel, czyli w dosłownym tłumaczeniu zabawkowy spaniel łowca. Początkowo psy te były wykorzystywane jako myśliwskie i sportowe, ale szybko skończyły jako zwykłe salonowe zabawki. Ale czemu się dziwić? Wystarczy spojrzeć na jego słodką mordkę. Numer 6. Brabancki Bullenbeisser, znany też jako bulldog niemiecki, brzmi, jakby był potworem z jakiegoś RPG, a tak naprawdę to przodek współczesnego boksera, którego hodowano do polowania na wilki, a nawet niedźwiedzie. Psy naganiające osaczały zwierzynę, a brabancki Bullenbeisser walczył z nią i przytrzymywał do pojawienia się myśliwych. Przycinano im też uszy, aby dzikie zwierzęta nie miały możliwości żadnego uchwytu. Nie zdziwiłbym się, gdyby to właśnie nimi inspirowano się w głodowych igrzyskach. Numer 5. Długa i piękna sierść Paisley Terriera była jego wielkim darem, ale także przekleństwem. Przodek dzisiejszych psich szczurków, czyli Yorków, miał bowiem bardzo długą, srebrzystą sierść, dzięki której królował na pokazach i salonach arystokratów. Mimo że Paisley potrafił łapać szczury, to był traktowany jak zwykła zabawka i też jako zabawka szybko się nudził, tym bardziej, że jego długa sierść wymagała bardzo wiele pielęgnacji, więc jego miejsce szybko zajmowały inne psy. Numer 4. Kolejny pies rodem z RPG, czyli bojowy pies z Kordoby. Waleczna mieszanka mastifa, bulteriera i boksera, stworzona z myślą o polowaniach i walkach psów. Jednak jak się okazało, rasa pod względem waleczności była zbyt idealna, aby przetrwać. Psy z Kordoby były bowiem tak agresywne, że często zagryzały samice podczas teges szmeges. Gdyby w dalszym ciągu istniały dzisiaj, zgadnijcie, jaką rasę najchętniej kupowaliby sobie Sebiksy, zamiast obecnie uwielbianego Amstaffa, którym rekompensują sobie braki w męskości. Numer 3. Krótkie nóżki, duży upasiony brzuszek, powolny i leniwy. Nie, to nie jest opis waszego wujka Stefana, ani świni, chociaż jednego z nich jest bardzo blisko. Hawajski pies Poi był hodowany głównie na ubój, jak świnie, z którymi zresztą lubił przebywać i zachowywać się jak one. Lubił też pilnować dzieci i się z nimi bawić, ale jednocześnie był zbyt powolny i leniwy, aby aportować patyk. Jako że na Wyspach Hawajskich w tamtym czasie mięso było zbyt cenne, aby karmić nim psy, psy Poi nie jadły mięsa w ogóle, a w głównej mierze żywiły się rośliną poi, od której właśnie przybrały nazwę. Niestety ich wegetariańska dieta sprawiła, że były słabe i często umierały, o ile wcześniej nie skończyły na talerzu. Numer 2. Być może trudno wam wyobrazić sobie psa z bardziej kręconą sierścią niż mają cocker czy Springer Spaniel, ale taki właśnie był spaniel alpejski. Psy tej rasy były wykorzystywane głównie do odnajdywania zagubionych turystów w górach i pilnowania bydła. Najpopularniejszy pies tej rasy, Barry, ocalił pewnego razu kilkudziesięciu wędrowców, którzy zabłądzili w górach w czasie lawiny. Te poczciwe psy są uważane za przodków współczesnych Bernardynów i Clumber Spanieli. Numer 1. Ostatnia rasa na dzisiejszej liście, czyli Coton de Réunion, która zasługuje na uwagę głównie ze względu na legendę, jaką jest Owiana. Według opowieści psy tej rasy przetrwały katastrofę statku na Oceanie Indyjskim, pokonały rekiny i dopłynęły o własnych siłach do Madagaskaru, gdzie skrzyżowały się z ulicznymi kundlami na tyle, aby stworzyć nową dzisiejszą rasę Coton de Tulear. Aż chciałoby się powiedzieć, tak się przedłuża gatunek, suko. Oczywiście suko w sensie samico psa. Okej, tym legendarnym jak burgery z Cieszyna akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że nie przegapiliście poprzednich, m.in.
10 psów, które utknęły w dziwnych miejscach. Wpadnijcie też na mój prywatny Instagram Życie na Filipinach, oficjalny sklep z koszulkami Planety Faktów, jak również moje inne kanały Chiński Express z gadżetami oraz Polish Sausage z animacjami. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia już w kolejnym odcinku. Cześć!